Let me be. Let the devil take me.
Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z gry Alien Izolacja. Obcy Izolacja, Alien Isolation. Jest to odcinek czternasty. Spierdoliliśmy przed tym alienem z tego laboratorium, czy też, nie wiem, szpitala. Doktorek niestety nie żyje. I musimy iść dalej, szczerze powiedziawszy, aż się boję po prostu, kurwa, co mnie dalej spotka. Jak widzicie, na moim czytniku dalej coś wykrywa, chyba jakiegoś gnoja. Nie wiem, może to jest alien, może to jest jakiś człowiek. W każdym bądź razie tutaj mamy safety rooma, którym ja sobie mm, zapiszę, gdyż no nie chcę ryzykować, że coś mnie zajebie. Na razie wygląda na to, że jest tu cicho i spokojnie, a alien może dał sobie spokój. Na to liczę ogólnie. Bo naprawdę, może jak się pożywił tym doktorkiem, to może mi odpuści na jakiś czas. Bo serio mam strasznego mózgotrzepa po poprzednim odcinku, który był tragiczny, przynajmniej dla mnie. Jeden z gorszych odcinków, jaki nagrywałem. Jeden chyba, może nie jeden. Trzeci yy, moment w grze, który tak bardzo mnie zirytował. Tragedia. Wykonałem sobie granat hukowy, ogólnie sprawdzam, co mogę wykonać na zapas, bo wcześniej nie było okazji w ogóle czegokolwiek zrobić ze względu właśnie na aliena. Ten alien cały czas gdzieś tutaj krąży, jak widzicie. To mnie bardzo przeraża. Dobra, pójdźmy dalej, bo nie będę przecież stał w miejscu cały czas. Tu mamy drzwi zamknięte. Tu mamy kolejne części, które sobie zebrałem. Widzę z lewej strony już szyb wentylacyjny. Dobra, słyszę cały czas takie tu, tu, właśnie te chodzenie. Gdzieś jest z boku. Niedobrze. Sądziłem, że ten alien mnie zostawi. Ale pierdolony dalej mnie goni. Dalej za mną podąża. Nie chcę odpuścić. Aha, to jest zamknięte w ogóle. W porządku. Co my tu mamy? Coś tutaj jest wbite. Pałka ogłuszająca.
No dobra sprawa, taka pałka była zrobiona w filmie. Identyczna chyba. Tu jest młotek. Pałka ogłuszająca, dokładnie. Raczej jest to taka pałeczka, jak była w filmie. Zaraz, jak ją wyciągnąć? No nie, tu walę kluczem. No, pałka. O, jest, patrzcie, widzicie? I w tym możemy ogłuszać. Oczywiście aliena możemy posmarać po dupie tym kijkiem. Jakby się kurwa nie da niczym zabić. Dalej nie, dalej nie otrzymaliśmy D L C, w którym możemy ściągać buta e, śmierdzącego i rzucać w aliena, żeby umierał i się dusił. Ale może twórcy wprowadzą takie D L C za niedługo. No, gdzie jest ten pojeb? Bo już widzę, że kurwa tam gdzieś łazi. Ja pierdolę. Nie da mi spokoju, no. Nie da mi spokoju. Nie mogę w spokoju pograć w grę. Ja nawet nie mogę dobrze sobie zeksplorować żadnych pomieszczeń, bo ten skurwiel łazi ciągle. To jest po prostu pojebane. Rekord wulgaryzmów na moich materiałach podniósł się o siedemdziesiąt procent. Masakra. Co tu mamy ciekawe? Kontrola środowiska. System chłodzący. Jakiegoś cylindra nie znaleziono. Co tu mamy? Tu mamy jakieś coś. Tylko co? Możemy coś w ogóle jeszcze wykonać? Tutaj chyba nie. Chyba nic. Chociaż, moment. Tak, możemy wykonać mini E M P. Okej, czy możemy wykonać jeszcze coś? Nie, tu chyba brakuje tam wszystkiego. No, dokładnie, lipa, aczkolwiek nie, nie wszystkiego, bo... Ale dobra. Gdzie mamy w ogóle iść znowu? Ten tu gdzieś krąży. Dziwne, że jeszcze nie zszedł i mnie nie zeżarł. No, lubi mnie zjadać. Amanda jest po prostu zajebistym kąskiem dla aliena. Tylko co ja mam tu zrobić? To jest pytanie. Kontrola środowiska. Zna-, mamy znaleźć w ogóle apteczkę, tak? Tylko że... Nie wiem, co mam zrobić w ogóle. Nie wiem, czy nie zrobić cięcia jakiegoś. Dobrze, mamy cięcie, moi drodzy. Po prostu trzeba właśnie te takie oto, nie wiem, jak to nazwać, kurwa, cylindry, e, wsunąć. I jednego cylindra brakuje.
Hmm. Chyba że tam pójdziemy, obok. Na to wygląda. Pójdźmy sobie tutaj obok, bo brakuje nam jednego cylindra. No, tu też jakieś zwłoki. Zwłoki trollolo. No nie, kurwa. Przyszedł. A naprawdę nie da mi spokoju. Pierdolony lamus. Jest tam naprzeciwko mnie. Schowam się tutaj. No i ciekawe jak ja na... Wow. Ciekawe jak ja na takim małym odcinku mam tak, wymanewrować aliena, przejść obok, przejść prawdopodobnie obok również, bo są drzwi zamknięte. Nie wiem, ktoś mi to może wytłumaczyć, może ktoś chce kurwa wziąć mojego pada i sobie pograć w tą grę. A może napiszę po prostu do twórców, żeby wydali D L C rzucanie śmierdzącego buta, no bo ja nie wiem, czy mam się bronić, kurwa. Flara nie działa, ee, granat hukowy nie działa, miotacza ognia nie mam, pistoletem nie mogę w niego strzelać, bo to i tak nic nie daje. Ehm, wabik, aha, wabik jeszcze w sumie, mogę się wabika rzucić, ale to na takim małym odcinku to niewiele mi pomoże. Także ja serio nie mam pojęcia, nie? I patrzcie, jak on chodzi w ogóle. Tam, gdzie muszę iść, czyli do tamtego pomieszczenia, on cały czas w tym pomieszczeniu łazi. Fajne, nie? I jestem ciekaw, jak ja mam tam przejść. W ogóle nie wiem, gdzie on teraz polazł. Nie przypominam sobie, przy, przechodzi przez te drzwi tutaj. Może poszedł gdzieś, gdzieś na bok? Bo poszedł gdzieś wentylacją chyba. No po prostu mózg rozjebany, no ludzie, kurwa. Tragedia. Dobra, korzystajmy, póki nie ma tego lamusa. Gdzie był ten cylinder? Tutaj. Okej. I teraz co? Teraz możemy iść chyba tam na bok. Tylko pytanie jest, czy ten alien gdzieś tam nie, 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 nie zlezie. Wraca. Idzie. Dobra. Czas na naszą szafeczkę, w której zabił mnie już kilkanaście razy. Ciekawe, czy on tu przyjdzie w ogóle. Chuj wie, nie ma go. No jest, tam łazi gdzieś.
Chuj wie, czy polas, czy nie polas. Dobra, ryzyk, ryzyk fizyk. No jest, kurwa, ewidentnie łazi. Chociaż poszedł może wentylacją. Chyba raczej. Ta, polas wentylacją. Oj Boże, Boże, Boże. Jak ja mam to przejść? Nie mogę go słuchać. Co tu mam zrobić w ogóle? Po chuj ja tu przylazłem, ja tu nic nie mogę zrobić. Czekajcie, tu jest jakiś ten. Ale alien tu idzie. Nie spierdolił. Dobra, korzystając z tego, że go nie ma, co my tu możemy zrobić i wyłączyć? Dostęp do przewodów, oczyszczenie powietrza. Oczyszczenie powietrza wyłączymy. A włączymy sobie dostęp do przewodów.
Samuels, there's a Doctor Lingard, senior medical officer. Should be able to find out where they're keeping everything in her office.
No, oczywiście Samuels nam powiedział powodzenia. Jest ten alien, kurwa. Nie, schowamy się na chwilę tutaj. Nie chcę po prostu odwalić kity. Gdzie on jest, kurwa? Gdzie on jest, ten lamus? W ogóle nie daje nam w ogóle życia, no to jest straszne. Nie wiem, jak mam żyć. Jak mam tą grę nagrywać dalej. To jest... To jest incredible po prostu. Incredible, co się dzieje w tej grze. Mózg na ścianie, moi drodzy. Mózg na ścianie. Bigos w słoiku. Polas gdzieś. Nie wiem, dobra, idziemy. Bez sensu, najwyżej mnie zajebie. Przecież nie mogę całe życie chować się w szafce. Tylko że gdzie on kurwa jest? Zresztą kij z nim. Już mamy otwarte przejście tutaj. Tylko żebym gdzieś nie wyskoczył. Co tu mamy? W sumie nie wiadomo, niewiele nie widać. Wentylacji to mnie jeszcze nie dorwał ani razu. O dziwo odpukać niemalowane. Aczkolwiek na D L C yy, yy, spisani na straty wyciągnął mnie z wentylacji. Też tak długo krążył, chyba dwa razy mnie minął. A że za trzecim razem się schylił i mnie po prostu złapał. Natomiast w fabularnym, w fabularnym yy, planie ani razu. Co my tu w ogóle mamy zrobić? Gdzie my jesteśmy? Cholera wie.
Nie wiadomo, gdzie jest znowu ten głupi alien. O! Słyszałem go. Chyba. No już słychać, że już coś pipczy. Już coś pipa. Pipa, pipa. Co my tu mamy? Przydałby się miotacz ognia. Czemu nie mam miotacza ognia? Gdybym miał miotacz ognia, lightowo mógłbym go zajebać. Rzuciłbym mu whiskaczem, napiłby się alien whiskacza, opiłby się i dałby mi spokój. A tak co? Łazi gdzieś. Przyjedzie tu zaraz na pewno. No on, nie wiem, ma pięćdziesiąty piąty zmysł. Gdzie mamy iść w ogóle? Nie, kurwa. Serio? No ja wiedziałem, że to przyjdzie, no ale że już jest tak za rogiem. Ja pierdolę, przyjdzie to na pewno. Nie wiem, może się wycofam tędy? No muszę iść tam. Co mamy tutaj? O kurwa. To żem pokazał. Dobra. Przy odrobinie szczęścia on jest ślepy. Więc jak wymanewrujemy go. Słuchajcie, bo on tu chyba mnie widzi. Chociaż nie, nie do końca. Dobra, polas tam. Ja pierdzielę, co za masakra, mózg rozjebany. Widzicie, że z tym alienem nie da się żyć. Ktoś kiedyś powiedział, albo czytałem gdzieś, że ta gra jest podobna do Outlasta, bo wzorowali się na Outlastie, albo coś tam, że Outlast jest lepszy. Wierzcie mi, że Out-, Outlast przy tej grze to jest gówno. To jest po prostu maleńkie gówno. W Outlastie ja oglądałem sobie właśnie Outlasta, owszem, on tam swój klimat też ma i też raczej jest postawiony taki horror survival, że no jesteśmy bezbronni, ale wierzcie mi, że to, co się dzieje tu w Alienie, to jest, to jest majstersztyk, znaczy w takim <laughs> pozytywnym znaczeniu względem rywalizacji z Outlastem, ale negatywnym dla mnie, dla gracza, chyba że ja jestem po prostu taki chujowy, nie, ja schowam się w szafce, bo on tu lezie znowu. Znowu mnie z tej szafki wyciągnie. Rozjebie mi mózg po prostu. Chuj wie, gdzie on jest. Dobra, idziemy. Idziemy, najwyżej mnie, nie wiem, zeżre. Wziąłem sobie granat hukowy.
Na razie go nie widać, nie słuchać, nie widać. Czyli polaz gdzieś ogólnie. Gdzie on kurwa jest? Gdzie jesteś, alienie? Mam dla ciebie buta śmierdzącego. Gdzie my kurwa jesteśmy, moi drodzy? Co tu mamy za pomieszczenie? Pierwsze lepsze z góry po prostu biorę. Żeby tu coś było ciekawego. Osiągnięto limit, czujnik. To już gdzieś tam łazi. Masakra. Dobra, co my tu mamy ciekawego, moi drodzy? Czy coś można zbudować? O, to potrzebuję tyle rzeczy, kurwa. Niestety brakuje mi jedynej, co jednego akumulatorka. A akumulatorków w tej grze jest po prostu e, bardzo mało. Czy mogę w ogóle coś jeszcze zbudować? Chyba nie. Chyba nie. Gdzie jest ten jebany alien, kurwa? Strzelę se aliena w głowę, a jak? Naprawdę jest szkoda, że nie ma D L C ściągania buta. Bo była zajebista D L C. Najlepsze D L C, jakie kiedykolwiek wyszło. Gdzie on łazi, kurwa? Tam gdzieś tam idzie. Dobra, trzeba wyjść. Nie ma co się opierdalać. Oczywiście zamknięte. Dostęp do karty. Super ekstra zajebiaszczo. A co mamy tutaj? Security desk i tam nie wiadomo. Yy, safety point. Bardzo dobrze, bo już gram dosyć długo. Jakieś siedemnaście minut chyba. I co tu mamy? Komputer. Sprawdźmy, co tu ciekawego mamy. dwa pięć zero pięć, kod. Trzeba zapamiętać.
Doctor Lingard, this is Ransom. Remember me? Your friendly chief executive.
Dobra.
Lingard, you don't drop by, you don't call.
dwa pięć zero pięć.
Aren't we pals anymore?
Bo kod myślę, że zapamiętany. Musimy iść tutaj, poszukaj informacji w biurze Lingard.
Oh, well, we're both busy people.
Super zajebiście.
And after all, I have lots of other friends.
Aliena na razie nie ma.
Some of them have badges. One of them told You called Marshal Waits about a, shall we say, interesting find?
Tu nie przyjdziemy, bo są jakieś skrzynie.
Come on in. No arguments.
Więc idźmy tu.
After all, not much
Ja jebie, what the hell. No kurwa, już teraz na bank tu przyjdzie ten śmieć.
and I bet you his understanding about black market med supplies. I look forward to your call, Doc.
Gdzie on jest, kurwa? No, dawaj. Przyjedzie tu na bank, jestem tego pewny na sto procent, taki wybuch, to już od razu... Mam przejebane, nie? Bo chuj mnie namierzył teraz i już, już, już tragedia. Kurwa. Gdzie on jest? No nie wiem, chyba, chyba spierdolił. Dobra, idziemy. Idziemy powolutku. Trollololololo. No byłem pewny, że on przyjdzie. Serio. A jego nie ma. O! Gdzieś zeskoczył. Pytanie gdzie? Już idzie. Zapierdala za mną. Nie. A nie, już idzie. Słyszę, jak szybko zapierdala. Tak tu, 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 tu. O! Ja jebie. Na hardkorze po prostu to zrobiłem teraz. Tylko że on tutaj nie wlazł. Polas. Polas frajer. Mam mapkę. Super. Całe pomieszczenie tak to mniej więcej wygląda. Kurwa, znowu przyszedł. O kurwa, tym razem tutaj wlazł. Wow, spierdolił. Dobrze, dobrze. Dobrze, że dał mi spokój. Poszedł sobie. Zobaczmy, co mam tutaj. Sobie stoling. Żeby to było coś ciekawego. Jakieś obchody. Akt zgonu. Jakiś błąd. Dźwięk. Raport Lingard.
This is Lingard, Senior Medical Officer at Sevastopol Station. I want to...
I want to state
For the record.
I have been I have been placed under duress with regards to the compromise Patient Zero. And Ransom, Seegson's head of operations, he he made certain threats toward my career and my certification. I want that on record. God, that woman needed help. I didn't know what type of parasite she had encountered, but it had planted something inside her. I am so sorry. I had no way of knowing what would happen.
No to dowiedzieliśmy się mniej więcej, jak alien się znalazł na tej stacji. Jakaś babka miała w sobie embrion z tego Scrapface'a. No i alien się wydostał, wyszedł z niej i tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka. No i moi drodzy, do usłyszenia już w następnym. Hejo, grał.